Najtrudniejsze zapewne to brak cierpliwości. Staramy się zrobić nasz model tak dokładnie, jak wyglądał oryginał. To już nie jest w tej chwili takie modelarstwo jak kiedyś, że kupywało się pojedynczą farbkę, malowało na jeden kolor. Teraz w tej chwili to jest cały cykl malowania. Nie był model robiony na podstawie zdjęcia, tylko powstał w mojej głowie. Sam samochodzik to jest zestaw fabryczny. Aczkolwiek wymyśliłem sobie, że wjechał na minę i został rozbity tył pojazdu. Tutaj czas jest największym przyjacielem modelarza. Wszystkich z Państwa, którzy zainteresowali się odrobinę modelarstwem, zapraszamy do Galerii Kaskada do dnia 11 maja. Będziecie mogli tam zobaczyć produkty szczecińskich modelarzy. Zapraszamy serdecznie.